Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Inter-Comp.pl. Dzisiaj zajmę się omówieniem nowości wynikających z oprogramowania w systemie wideodomofonowym Hikvision. Oprogramowanie, o którym mowa, będziemy testować na zestawie stacji wewnętrznej KH8381 oraz stacji bramowej KV9503. Generalnie rzecz biorąc, oprogramowanie tyczy się głównie stacji wewnętrznej. Jest to oprogramowanie, które dodaje użytkownikowi kilka kolejnych funkcji, dzięki którym praca z systemem jest łatwiejsza i prostsza i można ją wykonać bez użycia laptopa. Oprogramowanie oznaczone sygnaturą 2.2.100 jest dostępne na większość stacji wewnętrznych, począwszy od modelu 6320 przez 6351 na 8381 skończywszy. Generalnie rzecz biorąc, wersja oprogramowania dla konkretnego urządzenia jest dostępna na stronie producenta. Aby omówić funkcjonalności oraz różnice wynikające z nowego oprogramowania, musimy złożyć system praktycznie od podstaw, tak więc przechodzimy do konfiguracji urządzeń. Ok, możemy przejść do konfiguracji naszego zestawu. Już na start po aktualizacji widzimy, że zmienił się nieco interfejs graficzny naszej stacji wewnętrznej. Jest on troszeczkę w jaśniejszych barwach, ranty są bardziej zaokrąglone, jest on po prostu bardziej czytelny. Tak więc zaczynamy konfigurować. Wybieramy na początku oczywiście język. Dalej ustawiamy sobie hasełko. Oczywiście to hasło zostanie przerzucone na stację bramową, tak więc będzie ono jako hasło admin do obu urządzeń. OK, klikamy aktywowane i w tym momencie po zakończeniu procesu aktywacji urządzenie w aplikacji SADP czy HiTools powinno wyświetlać się ze statusem Active. Kolejny krok to ustawienia sieciowe, czyli wpisujemy nasz adres IP lokalny dla stacji wewnętrznej. Jeżeli chodzi o adres IP stacji bramowej, bo on też się oczywiście zmieni, będzie to adres IP o oczko wyżej niż stacji wewnętrznej, taki adres zostanie nadany. Przechodzimy do następnego okna. Następne okno to ustawienie panelu wewnętrznego, czyli w tym miejscu określamy, czy jest to master, czy slave, czy jest to lokal numer 1, czy jakiś pomocniczy. Ustawiamy sobie w tym miejscu oczywiście również czas. Po kliknięciu OK możemy przejść do kolejnego okna.
Jeszcze wracając do okna Wi-Fi, oczywiście jeżeli mamy, tak jak w tym przypadku, stację wewnętrzną WTE1, możemy sobie takie połączenie Wi-Fi skonfigurować, tak więc to robimy właśnie też w tym miejscu. Kolejne okno to wybór naszej stacji bramowej, która będzie jako główna stacja dla tej wewnętrznej. Nie podpinamy żadnego numeru wewnętrznego, nie mamy innej stacji wewnętrznej. Na razie nie włączamy Hik-Connecta. Klikamy zakończ i czekamy na zakończenie procesu parowania. Ok, zestaw został skonfigurowany, więc pierwszą akcją, że tak powiem, po zakończeniu procesu parowania jest oczywiście testowe przedzwonienie urządzeń. Urządzenia nam dzwonią.
Drzwi są otwarte.
Elektrozaczep się
Drzwi są otwarte.
otwiera, tak więc nie ma problemu.
Osoba, do której dzwonisz, jest teraz zajęta. Spróbuj ponownie później.
Tak, i przechodząc do ustawień, jeżeli chodzi o funkcje, które, że tak powiem, tutaj się różnią w tym oprogramowaniu, są one dostępne w zakładce wyróżniona funkcja, domek z gwiazdką, generalnie rzecz biorąc. I teraz tak, jeżeli chodzi o funkcje, które tutaj mamy dostępne, wezwanie windy, Centrum Zarządzania Połączeniami, oczywiście, ale nie to nas interesuje. Funkcja zdjęcie to jest funkcja, która była już wcześniej, czyli w momencie naciśnięcia przycisku stacji bramowej, czyli wywołania połączenia, zostanie wykonane z jej modułu optycznego zdjęcie, które będzie dostępne i w stacji wewnętrznej, i w aplikacji Hik-Connect. Idąc dalej, możemy włączyć sobie coś takiego, co się nazywa detekcja ruchu. Generalnie jest to funkcja odpowiedzialna za przechwytywanie metadanych, czy po prostu tagowanie materiału, nagrywanie materiału w momencie detekcji ruchu z poziomu stacji bramowej. Tak więc jeżeli mamy na stacji bramowej włączone zdarzenie detekcji ruchu, po włączeniu opcji detekcji ruchu w stacji wewnętrznej, oczywiście gdy mamy włożoną kartę pamięci, zostaną nagrywane fragmenty, będą nagrywane fragmenty po prostu na kartę pamięci właśnie. Nieco niżej mamy funkcję rekord odblokowania drzwi. Jest to funkcja, która po prostu zbiera informacje o tym, jak sterowane były przekaźniki stacji bramowej i będzie określała to w formie takiego dostępnego dziennika. Funkcja zostaw wiadomość, czyli funkcja związana z taką troszeczkę pocztą głosową naszego systemu, to też było już wcześniej, czyli w przypadku, gdy połączenie zostanie odebrane przez jakiś okres czasu, to stacja bramowa wygeneruje komunikat zostaw wiadomość, będziemy mogli nagrać sobie krótki filmik i później, że tak powiem, użytkownik zestawu będzie mógł sobie to odtworzyć i odsłuchać. Idąc dalej, jeżeli chodzi o funkcję połącz wideo, możemy sobie oczywiście taką funkcję tutaj także włączyć. Lista zabronionych, no w tym przypadku tutaj tego nie będziemy włączać oczywiście, natomiast jeżeli chodzi o modyfikator głosu, jest to nowa funkcjonalność, ale dostępna tylko dla stacji wewnętrznych serii 8, czyli 8381, tak jak tutaj mamy, czy 8350. Modyfikator głosu, o którym mówiliśmy już nieco wcześniej, są dostępne trzy opcje: oryginalny głos, czyli taki natywny, tak jak teraz byśmy zaczęli przez ten zestaw rozmawiać, głos wujka i głos klauna. Generalnie rzecz biorąc, zamysł tej funkcji jest taki, że Gdy zestaw obsługuje także dziecko, możemy domyślnie włączyć modyfikator głosu i w tym przypadku osoba obca, kurier, ktokolwiek, kto będzie po prostu wdzwaniał się na tą stację wewnętrzną, no nie wie, z kim do końca rozmawia, tak więc poniekąd taka funkcja bezpieczeństwa. Z ciekawych rzeczy, automatyczne odblokowanie drzwi. Funkcja, która działa w ten sposób, że możemy ustalić któryś z przekaźników jako ciągle otwarty i będzie to działało mniej więcej w ten sposób. Włączymy sobie to teraz, przetestujemy. Czyli dzwonimy z poziomu stacji bramowej i od razu jak zadzwonimy, stacja bramowa wyda komendę, że drzwi są otwarte, czy tam informację, że drzwi są otwarte, będziemy mogli po prostu wejść. Sprawdzimy sobie jeszcze elektrozaczep, w tym momencie jest w pozycji zamkniętej. Dzwonimy
Drzwi są otwarte.
i elektrozaczep zostaje automatycznie otworzony.
Osoba, do której dzwonisz, jest teraz zajęta. Spróbuj ponownie później.
Funkcja bardzo przydatna, jeżeli chodzi o firmy, gdzie w ciągu dnia jest większy ruch przez drzwi wejściowe, które są obsługiwane przez taki zestaw. Nie musimy za każdym razem potwierdzać połączenia, otwierać tych drzwi ręcznie, możemy to zrobić w pełnym automacie. Tak więc to na ten moment tyle. Przejdziemy za momencik do kolejnych funkcjonalności. Ok, możemy przejść do weryfikacji działania funkcji, które włączyliśmy przed momentem. W zakładce wiadomość widzimy, że spadają nam kolejne powiadomienia. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o rekord zdarzenia w takiej zakładeczce, mamy informację o nastąpieniu właśnie detekcji ruchu z poziomu stacji bramowej. Mamy też informację od bloku drzwi 1, czyli z jakiego, no tak jak mamy tutaj napisane, z jakiego źródła, z jakiej stacji bramowej zostały te drzwi otwarte. To oczywiście ma znaczenie w przypadku systemu, który ma więcej stacji bramowych. Tutaj, jak widzimy, możemy sobie ten fragment odtwarzać bezpośrednio lokalnie z poziomu stacji wewnętrznej. Idąc dalej, jeżeli chodzi o funkcje, tak na dobrą sprawę więcej opcji jest też dostępnych z ustawień zaawansowanych, czyli w miejscu, gdzie musimy się już uwierzytelnić. Po wpisaniu hasła administratora mamy dostępną zakładeczkę, między innymi taką jak uprawnienie osoby. Jest to nic innego jak możliwość dodania użytkownika do tego lokalu, czyli możemy w tym momencie utworzyć użytkownika i tak na dobrą sprawę nadać mu poświadczenia. Wpisujemy jakieś hasełko 1, 2, 3, 4, 5, 6, standardowo zrobimy sobie PIN. Jeżeli chodzi o kartę, to również możemy taką kartę wydać. Przykładamy brelok, mamy informację o sczytanym ID-ku, klikamy OK. Zapisujemy sobie te ustawienia i
Drzwi są otwarte.
możemy korzystać z naszego użytkownika.
Drzwi są otwarte.
Tak więc bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o dodawanie kolejnych użytkowników. Możemy to wykonać bezpośrednio z poziomu stacji wewnętrznej. Jeżeli chodzi o dalsze opcje, dalsze funkcjonalności, To w zakładce konserwacja systemu mamy do włączenia opcję wyświetl na ekranie. Jest to bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi o w sumie kwestie konserwacyjne, czy też, że tak powiem, dodatkowe takie kwestie diagnostyczne. Generalnie chodzi o to, że w tym momencie stacja wewnętrzna, jej pulpicik jest dostępny w ramach strumienia RTSP w naszej sieci lokalnej, tak więc zaraz podłączymy sobie laptopa i zweryfikujemy, czy możemy uzyskać strumień do pulpitu stacji wewnętrznej. Ok, w celu weryfikacji działania strumienia stacji wewnętrznej wykorzystamy oprogramowanie VLC. W tym przypadku klikamy w lewym górnym rogu zakładeczkę plik, otwórz strumień w sieci i podajemy ścieżkę składającą się z naszego adresu IP stacji wewnętrznej oraz informację o tym, który to jest kanał. Oczywiście stacja wewnętrzna generuje tylko jeden, tak więc klikamy odtwarzaj, czekamy chwilkę i VLC w tym przypadku ścieżkę mamy bez wpisanego hasła i użytkownika, tak więc musimy się tutaj dodatkowo uwierzytelnić. VLC wyrzuca nam w tym przypadku dodatkowe okienko, wpisujemy poświadczenia, klikamy Enter, no i mamy dostęp, widzimy po sieci to, co się dzieje na naszej stacji wewnętrznej. Oczywiście, jeżeli chodzi o odtwarzanie podglądu z kamer w tym przypadku, no to tak na dobrą sprawę przez VLC tego nie zobaczymy, natomiast będziemy widzieli wszystkie operacje, które są wykonywane na tym urządzeniu. No i tak na dobrą sprawę taka funkcjonalność ma no, kilka zastosowań, bo możemy sobie taki strumień po prostu wyświetlać, weryfikować działanie w celach, nie wiem, prezentacyjnych, jakiejś właśnie weryfikacji. Możemy równie dobrze taki strumień podłączyć sobie do rejestratora i również to nagrywać, na przykład z detekcją ruchu. Wtedy będziemy mieli informację, kiedy, że tak powiem, stacja wewnętrzna była używana i co było dokładnie klikane. Tak więc można to wykorzystać też w ten sposób. Generalnie bardzo ciekawa opcja, która wcześniej nie była oficjalnie dostępna. Jest to funkcjonalność, która została dodana przy właśnie oprogramowaniu 2.2.100. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o informacje z poziomu stacji wewnętrznej na temat tego nowego oprogramowania. Kolejne opcje dostępne są w ramach aplikacji Hik-Connect, tak więc przechodzimy na urządzenie mobilne. Ok, aby móc zaprezentować funkcjonalności dostępne z poziomu Hik-Connecta, musimy najpierw dodać i oczywiście włączyć obsługę Hik-Connecta z poziomu stacji wewnętrznej. W tym celu przechodzimy do ustawień zaawansowanych, poświadczamy hasełkiem, przechodzimy do konserwacji, do usługi, ustawień usługi Hik-Connect. Oczywiście jest to okno, które było dostępne w ramach interfejsu tego wizardowego, ale pominęliśmy je sobie, tak więc można oczywiście zawsze do tego później wrócić. Włączamy obsługę, podajemy kod weryfikacji, czyli dodatkowe hasło, które stanowi zabezpieczenie dostępu do naszego urządzenia. Jeżeli mamy poprawne ustawienia sieciowe, widzimy już teraz, że stan serwera Hik-Connect jest online. Dla pewności cofamy sobie, zapisując zmiany, wracamy. No i mamy dwa kody QR. Lewy jest to kod do pobrania aplikacji, prawy jest to już do dodania urządzenia, czyli w naszym urządzeniu mobilnym wybieramy w aplikacji Hik-Connect dodaj i skanuj. I w tym przypadku skanujemy nasz kod QR.
Aplikacja wyszukuje informacje o urządzeniu. Mamy informację o tym, że nasze urządzenie zostało dodane do konta. Klikamy dalej. Nie uwierzytelniamy instalatora, czyli robimy pomiń. I mamy praktycznie od razu dostęp do naszego zestawu. Czyli już w tym przypadku powinna nam dzwonić aplikacja mobilna.
Drzwi są otwarte.
Tak. Ok, przechodzimy do omówienia najciekawszej funkcji związanej z nową wersją oprogramowania stacji wewnętrznej dostępnej w ramach aplikacji Hik-Connect. Zakładeczka Autoryzuj i przepustka tymczasowa. Przepustki tymczasowe do tej pory były dostępne w ramach Hik-Connect Team, czyli bardziej zaawansowanego systemu chmurowego. Na ten moment możemy tworzyć przepustki tymczasowe w ramach naszego systemu wideodomofonowego. I przepustka tymczasowa, jak sama nazwa wskazuje, umożliwia dostęp czasowy bądź też pod względem konkretnej ilości przejść, że tak powiem, do naszego systemu. Tak więc możemy taką przepustkę wygenerować na przykład dla kuriera. Przepustkę nazywamy sobie opcjonalnie, w naszym przypadku będzie to test. Wybieramy sobie drzwi, na których ta przepustka ma działać. Możemy wybrać kilka, jeżeli system wideodomofonowy jest nieco bardziej rozbudowany. W naszym przypadku jest to jedna stacja bramowa, tak więc klikamy potwierdź. Dozwolone przekroczenia bramy zrobimy sobie 3. I nieco niżej mamy okres ważności naszej przepustki, czyli może ona działać w konkretnych godzinach, całą dobę, jak będziemy chcieli. Jeżeli chodzi o przekroczenia bramy, ich może być aż 200 maksymalnie, tak więc spokojnie powinno to wystarczyć. Klikamy generuj. Przepustka została utworzona. Przepustka działa w sposób taki, że w tym momencie zostało założone konto o nazwie test na stacji bramowej. I teraz tak, jeżeli chodzi o wykorzystanie funkcjonalności, mamy wygenerowany PIN, mamy wygenerowany kod QR, tak więc zaczniemy sobie weryfikować od naszego PIN-u, czyli hash, nasz PIN i OK.
Drzwi są otwarte.
I mamy informację, że drzwi są otwarte. Jeżeli chodzi o stację 9503, mamy tutaj opcję weryfikacji również kodem QR, natomiast domyślnie ona jest wyłączona. Aby włączyć sobie tą funkcjonalność, przytrzymujemy ekran, przesuwamy na przykład w prawo, wpisujemy hasło, OK. I w preferencjach mamy funkcję otwórz przy użyciu kodu QR. Cofamy się do pulpitu głównego, wybieramy sobie uwierzytelnianie kodem QR. Mamy tutaj nasz kodzik.
Drzwi są otwarte.
Mamy informację o tym, że drzwi są otwarte. Na ten moment przepustkę wykorzystaliśmy już dwa razy. Wykorzystamy ją raz jeszcze. OK.
Drzwi są otwarte.
I tak na ten moment wykorzystaliśmy wszystkie możliwe dozwolone przekroczenia bramy. Spróbujemy sobie uwierzytelnić raz jeszcze. I mamy informację, że otwieranie drzwi się nie powiodło. Możemy spróbować również z pinem. I również otwieranie drzwi nie powiodło się. Tak więc bardzo ciekawa funkcjonalność do wykorzystania raczej, jeżeli chodzi o systemy w firmach, jak również no, tutaj w przypadku takiego systemu, że tak powiem, w domu jednorodzinnym, no również takiemu kurierowi możemy dać dostęp przykładowo, żeby mógł sobie wejść i taką paczuszkę nam zostawić. Tak więc bardzo ciekawa funkcjonalność dostępna z jednego miejsca z naszej aplikacji mobilnej z konta Hik-Connect. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o omówienie nowych funkcjonalności. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Omówiliśmy oprogramowanie oraz skonfigurowaliśmy zestaw. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Generalnie rzecz biorąc, systemy wideodomofonowe to zaraz obok systemów monitoringu kolejna popularna grupa produktowa, dzięki której możemy jeszcze bardziej zabezpieczyć swoje mienie czy uzupełnić system. Generalnie rzecz biorąc, są to urządzenia z pogranicza automatyki bramowej i kontroli dostępu, tak więc przy pomocy systemu monitoringu możemy stworzyć jeden kompleksowy system zabezpieczenia mienia. System wideodomofonowy, podobnie jak system monitoringu, otrzymuje regularne aktualizacje, dzięki którym system jest jeszcze bardziej funkcjonalny i bezpieczny, a przy tym jeszcze bardziej kompatybilny z pozostałymi elementami systemu Hikvision, takimi jak aplikacja mobilna, właśnie system monitoringu, kontroli dostępu czy systemu alarmowego. Kolejny film na naszym kanale to oczywiście kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej Camera.ip.com. Kod upoważnia do naliczenia kilka procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takich elementów wideodomofonowych od Hikvision, tak więc serdecznie zachęcam do skorzystania z tej propozycji. Zachęcam również do kontaktu firmy instalatorskie, które są zainteresowane rozwinięciem swojej oferty o chociażby systemy wideodomofonowe Hikvision. Jesteśmy w stanie zaproponować pomoc w doborze rozwiązania oraz przy jego wdrożeniu. Tak więc również zachęcam do kontaktu. Wszystkie informacje kontaktowe znajdują się w opisie tego filmu. Na ten moment dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.